Był to meczyk wręcz idealny do niedzielnego obiadu. Powiem szczerze, że naprawdę imponuje mi ostatnio zespół Górnika Łęczna, który jeśli doliczyć mecz pucharowy w Kielcach, zwyciężył dziś trzeci wyjazdowy mecz z rzędu. Dodatkowo strzelając w każdym z nich po dwa gole. Cracovia Górnik Łęczna 0-2. Obie bramki dla zespołu przyjezdnych trafił dzisiaj Bartosz Śpiączka w 27 i 41 minucie. I o ile drugie trafienie było naprawdę bardzo ładne, bo Śpiączka bardzo fajnie nabiegał na piłkę wykonaną z rzutu rożnego, tak pierwsze trafienie mógłbym opisać w slangu podwórkowym jako przyrząd do wycierania podłóg. Łęcznianie zagrali dzisiaj bardzo mądrze, bardzo dobrze, eliminując wszystkie atuty Pasów. Wykorzystali słabszą prezencję zespołu Cracovii w pierwszych odsłonach, strzelając dwie bramki, a w drugiej przytomnie kontrowali. Bardzo dobry był dzisiaj Serrano, który naprawdę rządził w środku pola. Oczywiście ekstra był również Śpiączka, ponieważ poza tymi dwoma trafieniami cyklicznie gnębił defensywę Pasów. Lokilo, genialne podania prostopadłe. Gąska, świetne dośrodkowania i asysta. Gostomski wybronił również dzisiaj bardzo dużo strzałów. Bardzo dobry występ tego zawodnika. Dodatkowo Goliński, gol, Szczęśniak, Rymaniak, bardzo dobre zawody. I Łęcznianie wyglądali dziś naprawdę dobrze, jeśli chodzi o każdy aspekt na boisku, a szczególnie w defensywie, o dziwo. Bo od momentu, kiedy ten zespół przeszedł na grę trzema obrońcami, to prezentuje się kosmicznie zgoła inaczej. I tak jak mówiłem, szczerze wam mówię, że naprawdę podobał mi się dzisiaj występ tej drużyny. Dzięki temu zwycięstwu Łęcznianie łapią naprawdę spory oddech, ale o tym powiem na samym końcu. A Cracovia, no, mocno dziś zawiodła. Oczywiście przyzwyczaiłem się już do tego, że Krakowianie prezentują się bardzo słabo w pierwszych odsłonach, łamiąc serce swoim kibicom. Ale pamiętałem, że w drugich prezentują się zgoła lepiej i potrafią odrabiać wynik. Jak chociażby ze Stalą, Górnikiem Zabrze, Rakowem. A dzisiaj tak nie było. Zaprezentowali się zarówno słabo w pierwszej, jak i w drugiej. Chociaż no może na początku drugiej połowy Pasy nieco przycisnęły, nawet Kakabadze trafił bramkę, jednak był tam spalony. Najlepsze akcje po stronie zespołu Cracovii tworzył dzisiaj chyba Hanka. Mam tu na myśli akcje indywidualne, gdzie chociażby w pierwszej połowie położył na boisku Szcześniaka. Ale tak jak mówię, były to naprawdę pojedyncze przypadki i pojedyncze zrywy, bo Pasy ostatecznie zasłużenie dziś przegrały, co pokazuje, że przed Jackiem Zielińskim, jak i całym zespołem Cracovii jeszcze dużo pracy, żeby ich gra wyglądała na naprawdę dobrą i powtarzalną przede wszystkim. Po tym spotkaniu Cracovia zajmuje 11. miejsce z 23 punktami, a Górnik Łęczna po tym spotkaniu łapie naprawdę spory oddech, bo wychodzi ze strefy spadkowej i jest na miejscu 15 z 15 punktami. I może nie brzmi to jakoś ultra efektownie, natomiast jeśli powiem, że tracą już tylko 3 punkty do Wisły Kraków, no to już lepiej, nie? Chociaż Wisła w sumie prezentuje się bardzo słabo w tym sezonie. Zapraszam Was do subskrybowania kanału Tradaj, ponieważ tak jak mówiłem w poprzednich filmach, marzy mi się dobicie do końca tego roku do 5000 subskrypcji. Zapraszam również na Facebooka Tradaj, ponieważ tam publikuję inne treści związane z polską piłką nożną. Zapraszam też na Instagrama Tradaj, ponieważ tam zbieram 500 obserwujących. I zapraszam Was do posiadania naprawdę dobrego humoru w całą niedzielę. Widzimy się dzisiaj chyba po wszystkich meczach, także no święto. Cześć!